Witam serdecznie i zapraszam do wykonania wielkanocnej firanki. Ja mam akurat taki zestaw szydełko jeden przecinek trzy. No i ten kordonek Muza dziesięć na pięćset dwadzieścia pięć metrów, czyli to jest ten taki pośredni, można by było powiedzieć, jeżeli chodzi o grubość. Będzie to w zasadzie, może się źle wyraziłam, nie firanka, a raczej zazdroska. Ma czterdzieści, około czterdziestu okienek, jeżeli chodzi o wzór z góry na dół. A na wykonanie tych okienek nabrałam sto dwadzieścia oczek łańcuszka na początek. No i co? Możemy przechodzić do pierwszego rządku, więc nabieram sobie trzy oczka na pierwszy słupek, dwa oczka na mostek, czyli dodatkowo dorobiłam pięć oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w siódme oczko łańcuszka. No bo skąd to wynika? dwa plus trzy to pięć i plus dwa to siedem, więc tak to wychodzi. I później oczywiście nabieramy dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę, pomijamy tutaj dolne dwa oczka, a wkłuwamy się w trzecie oczko, wykonując słupek. No i tak sobie na razie dziergamy, aby uzyskać około czterdziestu oczek, okienek pustych. Ja oczywiście to też powiem, ile u mnie wyszło dokładnie. Oczywiście to jest też ilość umowna, bo jeżeli ktoś chce mieć wyższą firankę, w sensie dłuższą, no to wiadomo, że nabierze sobie więcej tych okienek. Jeżeli ktoś chce mieć krótszą, no to też może nabrać troszkę mniej, ale tutaj z zastrzeżeniem, że musi to być minimum trzydzieści pięć oczek, aby się fajnie ten wzór mógł tutaj pojawić, a nawet troszkę więcej, no może trzydzieści siedem minimum. Więc tak to bym widziała. Tak sobie na razie dziergamy, a myślę, że spotkamy się przy kolejnym, drugim rządku, gdzie już pojawią się po prostu elementy, elementy wzoru.
E, no i tak, ten pierwszy rządek już mam wykonany. Wyszło mi tak, dokładnie czterdzieści sześć pustych krateczek i na samym końcu mam jedną krateczkę pełną i jedną pustą. Jedna pełna to cztery słupki obok siebie. No i teraz przerzucam na drugą stronę. Początek sobie zaczniemy wspólnie, a dalej, ponieważ to są same puste kratki, no to będziemy oczywiście już sobie działać. Na początek nabieram dwa oczka na podstawę, trzy oczka na słupek, nawijam nitkę na szydełko i od razu wkłuwam się tutaj w ten pierwszy mostek z pełnej, z pełnej kratki. Czyli w sumie, tak nawiasem mówiąc, na początek nabrałam sobie pięć oczek łańcuszka, aby utworzyć tą pierwszą pustą kratkę. No i teraz robimy dwie kratki pełne, czyli tutaj sobie ponawiam te moje słupki. O. I dorabiam jeszcze jedną kratkę pełną, czyli na mostku muszę wykonać dwa słupki, a kolejny trzeci po prostu wykonuję, wkłuwając się w słupek, który już istnieje z poprzedniego rządku. Ok. No i mam dwie kratki pełne i do końca rządku,
Gdzie to jest mamusi?
do końca rządku robimy już tylko kratki puste, więc tych kratek wyjdzie nam czterdzieści pięć. Przypominam, nabieramy dwa oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Czyli jeszcze raz dwa oczka,
Gdzie to jest mamusi?
no i słupek, już Ania. O, i tak już teraz do końca, tylko kratki puste. No i mam trzeci rządek pracy. E, to jest pierwszy rządek z elementem wzoru, bo tu jest jeszcze bardzo drobny ten wzór. Na początek robimy trzydzieści pięć pustych krateczek, jeżeli ktoś zrobił ze mną taki mm, po prostu wymiar. Jedna kratka pełna. I tutaj mam osiem krateczek pustych. dwa, cztery, sześć, osiem, jedna pełna, no i trzy puste. I teraz zaczynając kolejny czwarty rządek, będziemy sobie tutaj zmniejszać o dwie krateczki, czyli przechodzimy po prostu oczkami ścisłymi przez pierwszą pustą kratkę, o, oraz przez tą drugą.
O, i lądujemy tutaj na, na tym, na tym słupku, czyli te dwa pominęłyśmy sobie, te dwa okienka i tu zaczynamy z tego słupeczka, trzy oczka do góry na pierwszy słupek, dwa oczka na mostek, nawijamy nitkę, no i wkłuwamy się tutaj w ten pierwszy słupek z pełnej kratki i tą pełną kratkę sobie po prostu ponawiamy, czyli muszę znowu wykonać cztery słupki. O, tak to wygląda. Mamy już czwarty rządek. Razem zmniejszyłyśmy o dwie krateczki i dalej jedna kratka pusta, jedna pełna, trzy puste. Pełna, dwie puste, no i dwie pełne. Dalej mamy same krateczki puste do końca rządku, ale przeliczę, ile u mnie ich jest. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści, dwa, cztery, sześć, trzydzieści sześć akurat u mnie. O, także tak wygląda początek naszej nowej, nowej pracy większej. I już mamy piąty rządek. Na początek kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści dwa. Tak akurat jest u mnie. Dalej dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, cztery krateczki puste i znowu mamy dwie pełne. Następnie cztery kratki puste, jedna pełna i jedna pusta na sam koniec. Zaczynając kolejny szósty rządek, ponawiamy sobie tą pierwszą pełną krateczkę. Na razie jeszcze nic nie widać, ale mam nadzieję, że firaneczka będzie strzałem w dziesiątkę. E, mamy już szósty rządek i na początek ponawiamy, a w zasadzie bo to trzeba na, najpierw nabrać pięć oczek łańcuszka i dopiero wykonać słupek. pięć oczek, no bo trzy na słupek, a dwa na ten mostek. I mamy jedną kratkę pustą, jedną pełną, dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Następnie pięć krateczek pustych.
Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, przy czym oczywiście na mostku dajemy dwa słupki.
Mama i pięć lat.
I do końca już robimy tylko kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści trzy akurat tutaj u mnie wyszło. Także tak to wygląda. Nie wiem, czy już się coś wyłania, ale chyba raczej nie. Jeszcze trudno coś powiedzieć. Początek w każdym razie mamy. I mam siódmy rządek. Na początek kratki puste. dwa, cztery, aha, zaczynamy od góry. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy. Krateczki puste. Potem mamy siedem kratek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. cztery kratki puste i na przemian. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. No i dalej mamy cztery krateczki puste, jedną pełną, no i jedną pustą. Ale to nie jest koniec tego rządku, bo musimy tutaj sobie jeszcze dorobić dwie puste kratki. Ja pokażę swój sposób, ale no tak jak zwykle mówię, że jest to tylko propozycja, każdy pewnie y, zrobi tak, jak uważa za stosowne. Więc tak, nabieram trzy oczka łańcuszka na, na słupek i teraz nawijam nitkę trzy razy na szydełko. Wkłuwam się tutaj w ten sąsiedni słupek, przeciągam nitkę i wykonuję taki potrójny słupek. O. I jeszcze, i jeszcze jedna krateczka, więc robię to samo. Trzy oczka na pierwszy słupek, trzy razy nawijam nitkę i tym razem tak wkłuwam się mniej więcej jakby w trzecie oczko, przeciągam nitkę wiodącą i to samo wykonuję, czyli po dwie pętelki sobie chwytam. O. I proszę bardzo, mam dwie puste krateczki dorobione, więc teraz przerzucam sobie na drugą stronę. Początek ponawiamy, więc tak, e, pięć oczek na początek, trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko i od razu tutaj się wkłuwam w ten słupek. No i mam pustą krateczkę. I jeszcze jedną.
Ok, także tak zaczynamy kolejny, kolejny rządek. Ósmy rządek zaczęłyśmy razem, dorabiałyśmy sobie najpierw dwie kratki puste i zaczęłyśmy kolejny rządek, ale uwaga, bo tam źle wcześniej podałam. Robimy tylko jedną krateczkę pustą, czyli nabrałyśmy pięć oczek łańcuszka, no i słupek. I zaraz potem są już dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. O, chodzi o tą zależność. Tak jak tutaj były dwie pełne, tak i tu muszą być dwie pełne. I dalej krateczki puste. dwa, cztery, sześć, osiem. Jedna pełna, cztery puste. Dwie pełne i siedem pustych. Jedna pełna. I do końca mamy już tylko puste. No przeliczę, ile tego jest u mnie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa akurat wychodzą. Także to już jest ósmy rządek. Już tutaj się pojawia ten y, zdobny brzeg dolny. No, jeśli chodzi o wzorek, to jeszcze trudno cokolwiek powiedzieć. Dziewiąty rządek. Zaczynamy z górnej części i na początek kratki puste. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy. Jedna krateczka pełna. I dalej znowu mam kratki. Aha, i ta pełna jest przed motywem z poprzedniego rządku. I dalej znowu mamy kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Mi tych kratek tutaj wyszło. I następnie cztery krateczki pełne, czyli to jest trzynaście słupków obok siebie. Jedna kratka pusta, pięć kratek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Cztery kratki puste, pełna i pusta. Przerzucamy na drugą stronę i to już będzie dziesiąty rządek, czyli tak w moim zamyśle to już jest jedna dziewiąta naszej pracy. Jeśli chodzi właśnie o, o ten pierwszy element, bo ja to zrobię tak samo, jak robiłam widoczek zimowy, na tej samej zasadzie, także będzie u mnie rozdzielone, ale wiem, że niektóre panie, nawet dostałam zdjęcia przepięknych prac, że, że właśnie sobie połączyły i zrobiły jedną firankę i tutaj też można oczywiście w ten sposób zagrać, że połączyć sobie kontynuować jak gdyby wzór dalej, nie patrząc na to, co ja robię, bo ja na pewno sobie zakończę po tych dziewięćdziesięciu rządkach. Więc tak, ten dziesiąty rządek zaczniemy od pięciu oczek łańcuszka, no bo nabieramy sobie, przepraszam, nie od dwóch oczek łańcuszka. Nie, dobrze powiedziałam, od pięciu. trzy, cztery, pięć, bo nabieramy sobie przecież na pierwszy słupek i na mostek. I teraz wkłuwamy się w ten pierwszy sąsiadujący słupek, wykonujemy nowy słupek. Czyli tu mamy pięć oczek. I tą pierwszą pełną kratkę sobie ponawiamy. Ok. Także, e, także tak to właśnie wygląda. Początek dziesiątego, pusta i pełna. Dziesiąty rządek i mamy jedną krateczkę pustą, jedną pełną, następnie kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście aż. I dopiero robimy kratki pełne, jest ich, są ich cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie. Trzy kratki puste i jedna pełna. I do końca kratki puste. Czy dobrze pamiętam, że były dwadzieścia trzy, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden. Coś pomyliłam. dwadzieścia jeden pustych krateczek, czyli w poprzednim rządku też powinno być dwadzieścia jeden. W każdym razie, nawet jeżeli poprzednio źle powiedziałam, zamiast dwudziestu jeden powiedziałam chyba dwadzieścia trzy, to motyw pełnej krateczki jest nad, nad tą kratką pojedynczą pełną z poprzedniego rządku. Także tak to wygląda na ten moment.